Jakiż to, chłopaki, piękny widok. Teraz jesteśmy w projekcie jeden milion, a z Wami jest Weron. Oto mój kanał na Telegramie, link do niego będzie w opisie pod filmem. Dopiero co zaczęliśmy, teraz będzie dużo interesujących informacji o tradingu. Znalazłem strategię, dzięki której możemy wspólnie rozwijać nasz depozyt. Oczywiście nie będę handlować od trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Będziemy handlować stu dolarów i postaramy się zwiększyć mój depozyt do maksymalnej kwoty. Dlatego usiądźcie wygodnie i zaczynajmy. Więc chłopaki, zaczynamy rozwijać nasz depozyt. Jak możecie zauważyć, mam już na koncie sto dolarów i teraz pokażę Wam, jak wszystko powinno wyglądać. Kiedy tylko wejdziecie, wszystko będzie wyglądać mniej więcej tak, ale musicie nacisnąć ten przycisk i kliknąć na świeczki. Naciskacie tutaj, teraz to usunę. Teraz klikacie tutaj, to są wskaźniki, naciskacie linię Bollingera, potem naciskacie jeszcze, to w zasadzie dla mnie po prostu to mój ulubiony wskaźnik R S I, często mi pomaga w handlu. Potem naciskacie ołówek, wybieracie dwadzieścia pięć, a tutaj wpisujecie pięć i naciskacie zapisz. Następnie musicie przełączyć się na interwał piętnaście sekund, tak mi dużo łatwiej handlować. I jak będziemy handlować, teraz wszystko Wam zademonstruję. W zasadzie zaczynamy z Wami handel. Jak tylko znajdę transakcję, od razu w nią wejdę i pokażę Wam, jak i co robimy. Więc chłopaki, teraz wchodzimy na jedną minutę na sto dolarów na spadek. Jak możecie zauważyć, mamy teraz lokalny trend spadkowy. Pozwólcie, że Wam to pokażę. Czyli idziemy w dół, to widać, a teraz zbliżamy się do, do linii Bollingera. Czyli interesuje nas tylko środkowa linia Bollingera, górna i dolna nic nam nie mówią. Czyli patrzymy tylko na środkową linię. Widzimy, że teraz rynek zbliża się do tej środkowej linii. Jak widzicie, wcześniej środkowa linia się zbliża, co oznacza, że będziemy iść w dół. Jak w zasadzie, jeśli zdarza się taka sytuacja, to będziemy iść w górę, ale patrzymy na główny trend, czyli wchodzimy tylko w najlepsze punkty lub wejścia w transakcje. Teraz widzimy, że środkowa linia została przebita, co oznacza, że nie mamy już więcej wolumenu, aby iść dalej w górę. Mam nadzieję, że wszystko będzie dla Was jasne w kontekście tego filmu, nawet jeśli się na tym nie znacie. Nie ma w tym nic skomplikowanego, nawet jeśli nigdy nie pracowaliście w tej branży. Zostało tylko pięć sekund i myślę, że tę transakcję z powodzeniem zakończymy. Zarobiliśmy sto dziewięćdziesiąt dwa dolary. Myślę, że dalej będziemy również zaczynać od stu dziewięćdziesięciu dwóch dolarów wchodzić w transakcję. Co jeszcze chciałbym powiedzieć, chłopaki, to to, że strategia jest maksymalnie prosta, ale jeśli coś będzie dla Was niejasne, zawsze możecie przejść do mnie na Telegram. Link będzie w opisie pod filmem. Napiszcie mi wiadomość, cokolwiek, co jest dla Was niejasne, zawsze wszystko Wam podpowiem i wyjaśnię. Jedziemy dalej. Więc chłopaki, teraz widzimy na G V P A U D O T C w parze walutowej, że idziemy w dół. Wejdźmy na jedną minutę na spadek, ponieważ widzimy, że środkowa linia Bollingera teraz zbliża się do wykresu i widać, że teraz będziemy iść w dół. Myślę, że te transakcje również powinniśmy z powodzeniem zakończyć. Również widzimy po wskaźniku R S I, że obecnie znajdujemy się w strefie wykupienia. Dlatego myślę, że tę transakcję musimy na sto procent zrealizować. Co jeszcze chciałem powiedzieć, chłopaki? Myślę, że wszyscy już rozumieją, że ta strategia działa świetnie, ale jest jeden warunek. Chłopaki, nie przesadzajcie, nie musicie handlować dwadzieścia cztery na siedem. Kiedy zaczniecie myśleć nie rozumem, nie strategią, a emocjami, zaczniecie tracić swoje pieniądze. Dlatego trzymajcie się ściśle strategii, którą Wam pokazuję i myślcie o tym, jak wchodzicie w transakcję.
To znaczy, myślę, że nie powinniście kierować się emocjami, myśląc, że macie już na koncie tysiąc dolarów i wchodzicie w całość tej kwoty w jedną transakcję. Musicie umiejętnie zarządzać swoim depozytem i handlować małymi kwotami. To znaczy, handlowaliście przez godzinę, zarobiliście swoje trzysta dolarów, poszliście na kawę, spotkaliście się z przyjacielem, porozmawialiście, wróciliście do domu, weszliście w jeszcze jedną transakcję i znowu zyskaliście. Zarobiliśmy trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów. Po prostu, jeśli będziecie handlować non-stop, można zwariować i stracić cały dzień. Nie należy tego robić. Musicie podchodzić do tego ostrożnie. Oznacza to, zawsze będzie dużo. To nie będzie zdrowe. Zawsze lepiej wchodzić małymi krokami, nie pracować zbyt intensywnie, handlując przez sześć godzin bez przerwy. To do niczego dobrego nie prowadzi. Maksimum godzina, dwie dziennie. To do niczego dobrego nie prowadzi. Maksymalnie godzina, dwie dziennie. Zabieramy nasz zysk i przechodzimy do następnej pary walutowej. Zabierzemy jeszcze kilka transakcji. Więc chłopaki, teraz wchodzimy na jedną minutę na spadek na C H F, N O K, O T C, na tej parze walutowej. Widzimy, że mieliśmy trend wzrostowy i widać, że linia Bollingera wcześniej była ściśnięta od dołu. To znaczy, kiedy idziemy w górę, linia Bollingera jest ściśnięta od dołu i widać, że moglibyśmy tutaj zrealizować ładną transakcję wzrostową. Teraz widzimy, jak linia Bollingera zaczyna się wyginać i lokalnie rynek zaczyna iść w dół. To znaczy, doskonale to widzimy. Na takie szczegóły trzeba zwracać uwagę, chłopaki. I widać, że teraz zaczyna się wyginać w dół i ściśnięta jest już od góry. Dlatego myślę, że rynek zmieni kierunek i z trendu wzrostowego zacznie iść w dół. Dlatego zostało nam dwadzieścia pięć sekund. Pozwólcie, że przyspieszę dla Was to wideo, żebyście nie musieli długo czekać na zakończenie tej transakcji. Więc chłopaki, z tej transakcji zyskaliśmy siedemset siedem przecinek siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Myślę, że to całkiem niezły wynik. Myślę, że mogłoby być lepiej, ale nie chcę dalej ryzykować. Myślę, że ten zysk jest już wystarczający. Z stu dolarów udało nam się zrobić siedemset siedem dolarów. Myślę, że to całkiem godny i świetny wynik. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać? Zrobiliśmy siedemset siedem dolarów z stu. Myślę, że to godny wynik. osiemset siedem dolarów z stu. Myślę, że to godny wynik. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać? Mam mój kanał na Telegramie, link do niego będzie w opisie pod wideo. Możecie tutaj znaleźć wiele interesujących momentów z mojego życia. Będę też opowiadał o tradingu i tak dalej. To znaczy tutaj jest też mój Telegram. Możecie zawsze do mnie napisać, zadać wszelkie pytania, zawsze Wam podpowiem i pomogę. Więc będziemy działać, rozwijać się i iść dalej. Wszystko, dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę wszystkim powodzenia. Na razie.